To nie jest miejsce dla wiedźminów, chociaż znam cię i wiem, że pojawiasz się wszędzie tam, gdzie się coś dzieje.
To prawda. Czasami zupełnie przypadkowo.
A tym razem to też przypadek?
Powiedzmy, że mam tu coś do załatwienia.
W takim razie się pośpiesz. Kiedy skończymy sprzątać bałagan, który zostawili królewscy żołdacy, Loc Muinne zostanie magicznie zapieczętowane.
Wynosicie się stąd?
Tymczasowo. Wkrótce wrócimy, żeby odbudować miasto. Loc Muinne odzyska dawną świetność. Do tego czasu nie chcemy, żeby pętali się tu awanturnicy i łowcy skarbów.
Radowid wam zaufał?
Zdobędziemy jego zaufanie, kiedy doprowadzimy przed królewskie oblicze Sheilę de Tancarville i pozostałe zdrajczynie z loży.
To może potrwać. Sheila uciekła z Loc Muinne, korzystając z megaskopu.
Mamy czas. Nie będzie się ukrywała wiecznie. W końcu wpadnie w nasze ręce. Wybacz, ale nie mogę poświęcić ci więcej mojego czasu. I śpiesz się, za godzinę miasto zostanie zapieczętowane.